Jest dla mnie wielką radością powitać księdza kardynała w sanktuarium Matki Bożej w Kodniu jako legata papieża Franciszka na uroczystości koronacyjnej słynącego cudami obrazu Matki Bożej, Matki Jedności, Królowej Podlasia. Te słowa kieruję w imieniu całej wspólnoty Kościoła Siedleckiego, księdza biskupa Grzegorza, wszystkich księży zakonnych i diecezjalnych, kleryków, osób życia konsekrowanego i wiernych świeckich. W sposób szczególny radość obecności księdza kardynała przeżywają ojcowie i bracia ze Zgromadzenia Misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej, kustosze kodeńskiego sanktuarium, którzy za chwilę wraz z parafianami skierują słowo powitania pod adresem księdza kardynała. A gromadzimy się dzisiaj w Bazylice Mniejszej pod wezwaniem świętej Anny na obchodach jubileuszowych związanych z koronacją wizerunku Matki Bożej Kodeńskiej, pierwszej koronacji kodeńskiego obrazu przed 300 laty, 15 sierpnia w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny dokonał legat papieża Innocentego XIII, biskup łódzki Bronisław Rupniewski. Skronie Matki Bożej i Jezusa zostały wówczas ozdobione koronami papieskimi. W sam dzień 300. rocznicy tego wydarzenia ksiądz kardynał jako legat papieża Franciszka nałoży na skronie Matki Bożej i Jezusa pobłogosławione przez niego nowe korony. Zarówno pierwsza koronacja, jak i ta najbliższa są wyrazem wielkiej czci, jaką cieszy się Maryja, obecna w cudownym obrazie przybyłym do Kodnia prawie 4 wieki temu z Rzymu. Cieszy się tą wielką miłością ze strony wiernych, zamieszkałych, mieszkających na podlaskiej i mazowieckiej ziemi, należących do Kościoła prawosławnego, do Kościoła katolickiego, obrządku greckiego i łacińskiego. Maryja wszystkich przyjmuje i obdarza potrzebnymi łaskami. Ona burzy mury niezgody i buduje jedność. Doświadczali tego mieszkańcy Podlasia różnych narodowości, Litwini, Rusini, Polacy.
Dlatego w modlitwach mszalnych nazywana jest Matką Jedności. Ona, Matka Jedności, buduje naszą jedność ze swoim Synem, a przez Niego z Ojcem Niebieskim. Ona łączy wszystkich między sobą, aby żyli w przyjaźni i wzajemnym szacunku. Ta jedność potrzebna jest nam dzisiaj w naszych rodzinach, w naszych parafiach, w naszych społecznościach, w naszej ojczyźnie i między narodami. Ta świadomość jedności jest nam potrzebna, zwłaszcza teraz. Żyjemy bowiem od kilku lat w stanie ciągłego zagrożenia wojną, która toczy się w Ukrainie i której skutki my wszyscy odczuwamy. Księże kardynale Stanisławie, cieszymy się, że Ojciec Święty Franciszek Ciebie wybrał na swojego legata, swojego szczególnego przedstawiciela na naszą uroczystość. W Twojej osobie widzimy przedłużenie obecności świętego Jana Pawła II, który był w Kodniu jeszcze jako arcybiskup Krakowa z okazji 50. rocznicy powrotu kodeńskiego obrazu z Częstochowy, a ksiądz kardynał towarzyszył mu wówczas jako sekretarz. To diakonowi Karolowi Wojtyle, przyszłemu papieżowi, udzielił święceń kapłańskich arcybiskup metropolita krakowski Adam Stefan Sapieha, pochodzący z rodu Sapiehów, którego przodkiem był Mikołaj Sapieha, a on przywiózł z Rzymu obraz Matki Bożej. Dzięki obecności księdza kardynała historia zaznacza swoją ciągłość. Eminencjo, raz jeszcze witam serdecznie księdza kardynała pośród ludu podlaskiego i proszę w imieniu Kościoła Siedleckiego i ojców oblatów, by ksiądz kardynał jako legat Ojca Świętego Franciszka dokonał we wtorek 15 sierpnia w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny aktu koronacji cudownego obrazu Matki Bożej Kodeńskiej.
Eminencjo, najdostojniejszy księże kardynale, legacie papieża Franciszka na kodeńskie uroczystości jubileuszowe. My, oblaci, mamy jeszcze żywo w pamięci słowa, z jakimi zwrócił się Ojciec Święty Franciszek do uczestników ostatniej naszej kapituły generalnej, naszego zgromadzenia. Na audiencji udzielonej uczestnikom kapituły 3 października 2022 roku pobłogosławił nas, misjonarzy oblatów, jako pielgrzymów nadziei w komunii i przypomniał, że wszyscy jako uczniowie Chrystusa jesteśmy pielgrzymami. Kościół jest zawsze w drodze. W pierwszej swojej encyklice Lumen Fidei modlił się do Maryi słowami: obudź w nas pragnienie, by iść za Jezusem, wychodząc z naszej ziemi i przyjmując Jego obietnicę. Księże kardynale, my pielgrzymi witamy Jego Eminencję jako pielgrzyma u Matki Bożej Kodeńskiej. To Matka Pielgrzymów, Matka podtrzymująca w drodze, Matka nadająca kierunek naszej pielgrzymce wiary. Trudno policzyć, ilu pielgrzymów przybyło do Kodnia przez wieki obecności Matki Bożej, ilu odnalazło tu siły, by ruszyć w dalszą drogę, by podejmować swoje życiowe powołanie i uczynić z niego drogę, po której idzie się do Boga. Trudno policzyć, ile ludzi odkryło tu piękno drogi nawrócenia, ilu z radością przemierzyło ścieżki Kalwarii jako ludzie, którzy odnaleźli radość płynącą z kroczenia za Jezusem i z Jezusem. Trudno policzyć małżonków, którzy przybywali tu, by odnowić małżeńskie przymierze i dalej ruszyć we wspólną drogę, ludzi cierpiących, którzy u Matki Bożej Kodeńskiej odnaleźli siły, by iść dalej krzyżową drogą swojego życia. Ludzi młodych, którzy tu dokonali rozeznania swojej drogi powołania.
Matka Kodeńska przywołuje i wysyła, a między jednym a drugim umacnia, podnosi, pociesza. Na tym polega nieustannie odnawiany cud tego miejsca. To swoista, ciągła przemiana człowieka w pielgrzyma, który odnajduje sens swojego chrześcijańskiego życia w kroczeniu za Jezusem. Matka Kodeńska, której jubileusz koronacji pragniemy uroczyście uczcić, jest królową pielgrzymów, jest matką zatroskaną o Kościół i o to, by żadne z jej dzieci nie ustało w drodze. Księże kardynale, w swojej pielgrzymce życia jako legat Ojca Świętego przybywa Jego Eminencja do Kodnia. W imieniu misjonarzy Oblatów Marii Niepokalanej, kustoszy tego miejsca, serdecznie witam Jego Ekscelencję, Eminencję. Dziękuję za zgodę na wypełnienie tego niezwykłego mandatu i proszę o przewodniczenie naszym jubileuszowym uroczystościom. Niech Matka Boża Kodeńska wyprosi dla Ojca Świętego te łaski, jakich potrzebuje, by przewodzić ludowi Bożemu w pielgrzymce wiary, a jego legatowi niech będzie umocnieniem w pielgrzymiej drodze. Szczęść Boże.
Eminencjo, księże kardynale, w imieniu rządu Rzeczypospolitej Polskiej serdecznie i gorąco witam na pięknej ziemi kodeńskiej województwa lubelskiego. To dla nas wielka radość i ogromny zaszczyt, że najdostojniejszy ksiądz kardynał, legat jego świątobliwości, papieża Franciszka, uczestniczy w tym wyjątkowym wydarzeniu, wspaniałej 300-letniej uroczystości koronacji naszej Matki. W tym wyjątkowym miejscu, w Bazylice Mniejszej, u stóp naszej Pani, która wzywana jest pod wieloma nazwami: Madonna de Guadalupe, Matka Jedności, Matka Boża Kodeńska czy Królowa Podlaska. W tym miejscu wszystkie te wezwania i prośby już od bez mała 400 lat są wysłuchiwane i łaska spływa na tych, którzy proszą o pomoc, wstawiennictwo i błogosławieństwo. W tym miejscu, wyjątkowym miejscu, w którym mówimy, że jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Z tego miejsca, z Kodnia, powołani byli na zaszczytną służbę wybitni nasi rodacy. Kardynałowie, biskupi, czcigodni kapłani Świętego Kościoła Powszechnego oraz osoby konsekrowane, ale w tym wyjątkowym, umiłowanym przez Matkę miejscu również działali ludzie, którzy służbą i czynem starali się, żeby umiłowana Rzeczypospolita stała w blasku chwały. Jeszcze raz, najdostojniejszy księże kardynale, gorąco witamy w pięknym, dumnym, wspaniałym Kodniu, gdzie Bóg roztacza swoje ramiona nad miejscem, w którym wybrała Jego Matka. Szczęść Boże!
Chciałem serdecznie wszystkich pozdrowić na początku mojego pielgrzymowania do Kodnia, do Matki Najświętszej, a jej przede wszystkim oddaję hołd głęboki i dziękuję, że ona tutaj patronuje, w tym miejscu. Szczerze, nie tylko Kodnia, ale tej części Polski, a jednoczy wszystkie narody wokół tego sanktuarium. Dlatego Karol Wojtyła, arcybiskup krakowski, nazwał ją Matką Jedności. I to słyszeliśmy już parę razy i powtarzam. Myślę, że Ojciec Święty Franciszek Miał taką intencję, aby uczestniczyć poprzez swego przedstawiciela w tym wielkim nabożeństwie koronacji, bo ufam, że wiąże, chyba tak, nadzieję na jedność i pokój. Skoro Matka Boża już w ciągu historii pokazała, że jest Matką jedności, dziś w sposób szczególny modlimy się, aby ta jedność przede wszystkim i pokój zaistniał nie tylko tutaj, ale w naszej ojczyźnie, bo na Ukrainie, na Białorusi, w Europie. A też widzimy, że i w Afryce, tu i tam są wojny i zbrojne napaści jednych narodów na drugie. Dziękuję bardzo za zaproszenie, bo przecież za tym stał wasz duszpasterz, ksiądz biskup Siedlecki, z którym znamy się od dawna. Pracowaliśmy wspólnie w metropolii krakowskiej, on w Kielcach, ja w Krakowie, ale w tej samej metropolii, w tym samym kościele. Księże biskupie, bardzo dziękuję za te słowa przywitania, pozdrowienia. Pragnę ja złożyć najlepsze życzenia, aby nadal ten Kościół Siedlecki pod Twoim kierunkiem wzrastał, rozwijał się i był zarzewiem pokoju i jedności w naszej ojczyźnie i w świecie. Moja pielgrzymka do tego miejsca no nie jest nowa. Byłem dwukrotnie z kardynałem Wojtyłą tutaj z różnych powodów, ale to także wielokrotnie prywatnie, bo to sanktuarium, ta Matka Boża pociąga. Ona tutaj przyszła, no, jak się czyta historię, w sposób wyjątkowy, no ale tutaj pozostała. Była jakiś czas w Jasnej Górze, ale tu wróciła. Więc dzisiaj nasza cześć, nasz hołd i nasza modlitwa, szczera modlitwa, o którą Ojciec Święty prosił. Ale i my mamy potrzebę. Modlitwę o pokój i z tą nadzieją tutaj przybywamy.
Zapraszam wszystkich do szczerej modlitwy i uczestnictwa w Eucharystii i koronacji. Co znaczy koronacja? To znaczy uznanie Matki Najświętszej za królową, bo przecież królowa nosi koronę, a tę koronę dał jej Jezus, który również zostanie ukoronowany. 300 lat jej obecności, róży obecności. Nie zawsze tutaj, ale ona tutaj powracała, pragniemy, aby została i była jednością tych wszystkich narodów, które patrzą w tę stronę, czy z Zabuga, czy z tej strony, wszystkie narody słowiańskie i nie tylko. Ojcom oblatom wyrażam cześć i szacunek i wdzięczność w imieniu Ojca Świętego za to pielęgnowanie, godne pielęgnowanie miejsca dla Matki Bożej. Wiele razy spotykałem ojców oblatów na świecie, bo to jest potężny zakon. I w Kanadzie, w Stanach Zjednoczonych, w Europie, w Afryce. Zawsze oddani w służbie Kościołowi i przekazując cześć Matce Najświętszej, ukazując Matkę Najświętszą jako tę drogę do Syna. Bo ona zawsze mówi, czyńcie to, co wam Syn każe. I myślę, że i dzisiaj można powtórzyć te słowa. Czyńcie to, co Jezus wam każe, a przede wszystkim życie w jedności, w miłości wzajemnej i szacunku. Teraz przygotujemy się do mszy świętej, którą odprawimy na miejscu, gdzie są też ustawione. Wszystkich serdecznie zapraszam, pozdrawiam rodziny starszych, najstarszych, tych, którzy tu się urodzili, tych, którzy walczyli o wolność Polski, narodu polskiego. Będziemy się modlić, wspominać tych, którzy odeszli, a także tych najmłodszych, bo widzę, że tu jest sporo tych młodych dzieci. To jest nadzieja Polski, nadzieja waszej tutejszej małej ojczyzny. Pochwalony Jezus Chrystus. Ze mną jest dwóch towarzyszy. Ksiądz prałat ze Siedlec, kanclerz kurii, a także przedstawiciel zakonu wyznaczeni przez Ojca Świętego, ażebym nie był sam. Bardzo wam dziękuję za tę posługę szczególną.